Dobry wieczór. Na pewno za tą pierwszą połowę mieliśmy do siebie trochę pretensji, ale głównie za te ostatnie 20 minut, bo dobrze weszliśmy w spotkanie, operowaliśmy piłką, staraliśmy się grać po ziemi, natomiast po 20-25 minutach znów zaczęliśmy grać zbyt dużo piłek, takich jakby z pominięciem drugiej linii. W kilku momentach zaczęliśmy przytrzymywać piłkę. No i kolejny mecz, w którym gdzieś tam dostaliśmy bramkę po stałym fragmencie. Myślę, że przede wszystkim cieszy reakcja zespołu w drugiej połowie. Praktycznie pierwsza nasza akcja od razu wyrównaliśmy, to było bardzo ważne, bo było widać, że zespół złapał wiatr w plecy. Druga taka bardzo istotna rzecz, no to jednak jest, <clears throat> straciliśmy bramkę bardzo szybko na 2-2. Trzeba zrobić szybko wszystko, żeby tak szybko nie dać sobie strzelić bramki, bo to kilka minut po bramce strzelone jest zawsze najważniejsze, ale znów odpowiedzieliśmy bramką, więc to też tutaj bardzo nas cieszy. Myślę, że to był taki mecz, w którym gdzieś w końcówce już zdecydowały te cechy wolicjonalne, ambicjonalne i to na pewno dzisiaj zagrało tak, jak powinno w tej drugiej części spotkania. Cieszą 3 punkty, bo mecz był bardzo trudny i Puszcza była bardzo groźna, zwłaszcza przy stałych fragmentach. Tak straciliśmy dzisiaj dwie bramki i też trzeba przyznać uczciwie, że w jednej sytuacji nam dopisało szczęście, więc na pewno cieszą te 3 punkty. Bardzo chciałbym, żeby taka wygrana, która po takim trudnym meczu dzisiaj przyszła, żeby ona na pewno zbudowała trochę zespół i wierzę w to, że tak będzie na następnych spotkaniach i będziemy się prezentować coraz lepiej. Dziękuję.
Panie trenerze, pytanie z redakcji portalu ŁKS Fans. Pierwsze pytanie. W drugiej połowie pańscy podopieczni pokazali niebywały charakter i wolę walki, które dały upragnione zwycięstwo. Jak motywował pan zespół w szatni i czy padły w niej mocne słowa?
No, niestety nie mogę publicznie mówić to, co powiedziałem, więc niech to zostanie tam gdzieś.
Pytanie numer 2. Po raz kolejny ŁKS stracił dzisiaj bramkę ze stałego fragmentu gry. Z czego wynika brak koncentracji podczas takich sytuacji?
Ale to nie jest tylko koncentracja, to też jest... Nie chcę nikomu nic załatwiać, no ale tutaj też rozmawiam z trenerami przed meczem, po meczu i wiedzą, że jednak no, oczywiście to nie tłumaczy wszystkiego, no dziś trochę ustępujemy warunkom fizycznym, to jest jakby pierwsza rzecz, ale druga, musimy być w tym powietrzu dużo bardziej agresywni. Myślę, że to pokazał Drago Snicz, który wszedł na ostatnie 10 minut z doliczonym czasem, powiedzmy 15 zagrał i mimo, że to nie jest zawodnik wysoki, to bardzo był agresywny w powietrzu i większość, praktycznie wszystkie pojedynki w powietrzu wygrał, więc to też jest jakiś taki drogowskaz dla pozostałych zawodników. Dużo o tym rozmawiamy, że przy stałych fragmentach no, musi być przede wszystkim dużo więcej takiej agresji w kryciu.
Pytanie numer 3. Przez chwilę ŁKS grał trójką stoperów i wahadłowymi, co zresztą przyniosło drugą bramkę. Był to wyćwiczony podczas treningu schemat, czy jednak wpływ meczu?
Nie no, trenowaliśmy ustawienie, powiedzmy, nie takie typowe 3-5-2, natomiast rozegranie trójkowe i to akurat przyniosło bramkę, ale ja dzisiaj, tak jak tydzień temu powiedziałem, że zmiany nam, mówiąc delikatnie, nie pomogły, tak dzisiaj zmiany bardzo dużo wniosły i cieszymy się, że zawodnicy, tak powinno wyglądać, że zawodnicy, którzy wchodzą, to oni mają napędzać zespół i dzisiaj na pewno też ci, którzy weszli, mocno pomogli w zwycięstwie.
Jak ocenia Pan występ Przemysława Sajdaka?
Oj, to jest na pewno trudno chłopakowi, który nie gra w podstawowym składzie, nagle podejmować same dobre decyzje, ale myślę, że włożył sporo wysiłku w spotkanie. Przede wszystkim Przemek musi jeden element poprawić, szybciej operować piłką, bo ma umiejętności duże. Na pewno napracował się, mocno przyłożył tutaj jakby rękę czy nogę do zwycięstwa, ale ja wiem, że jego stać na jeszcze lepszą grę.
Czy rotacja pozycjami Macieja Wolskiego i Kamila Dankowskiego była planowana i jak ją trener ocenia? I czy istnieje szansa, że częściej zobaczymy ich na tych pozycjach?
Nie, nie była planowana, natomiast ja jako trener muszę analizować mecz i atakowaliśmy mocno, Piru grał bardzo ofensywnie, a Maciek miał żółtą kartkę, więc każdy jego jakby faul mógł zakończyć się drugą żółtą kartką, dlatego chciałem go przesunąć wyżej. Danek w tej chwili w pełni formy wszedł i myślę, że no jakby ta decyzja też się, nie chcę być nieskromny, ale obroniła, no bo Maciek strzelił bardzo ładną bramkę.
Przedostatnie pytanie. Wariant z Ricardinho jako ofensywnym pomocnikiem i Sekulskim jako napastnikiem dał ŁKS-owi dzisiaj dwie bramki. Czy są szanse, że drużyna będzie zaczynała tak kolejne mecze?
Na pewno to jest wariant, który na pewno sporo trenujemy w treningu, tak? Czyli gramy te 4-3-3, jak również 4-4-2, w tym momencie Ricardinho trochę niżej. Wcześniej gdzieś na to się nie decydowałem, bo Rico też wiadomo, że był bez okresu przygotowawczego, później kontuzję miał. W tym momencie już jest na pewno w dobrej formie fizycznej, więc na pewno taki wariant biorę pod uwagę.
Ostatnie pytanie, na które poniekąd trener już odpowiedział, ale zadam jeszcze raz. Co zdaniem trenera sprawiło, że zespół obudził się po przerwie? Czy była to korekta ustawienia, element motywujący w przerwie, czy jeszcze może coś innego?
Znaczy myślę, że u nas za dużo się troszeczkę mówi o ustawieniu. W jakim ustawieniu byś nie grał? Jasne, że ona w pewnych momentach, w pewnych aspektach jest po to, żeby pomóc, ale najważniejsze to są umiejętności zawodników i te cechy wolicjonalne. I myślę, że było mocno widać podejście zespołu w drugiej połowie. To nie jest tak, że w pierwszej połowie nie chcieli, ale na pewno jak już coś ucieka, gdzieś zaczynasz czuć z tyłu, że <laughs> jest sytuacja nieciekawa, to wtedy jakby presja z siebie schodzi i dążysz do tego, żeby zrobić wszystko, żeby wygrać mecz. My musimy grać tak od początku i to na pewno nie chcę tutaj gdzieś tam znowu jakąś chwałę z tego tytułu dla drużyny robić, że odwróciliśmy, to jest bardzo ważne, jak powiedziałem wcześniej, ale na pewno nas stać do to, żeby tak grać cały mecz.